I siemaneczko wszystkim, z tej strony Sadkoser. W dzisiejszym odcinku sobie zrecenzujemy Princessa. Widać, że tutaj pisze oczywiście słowo Nestle. Firma Nestle to zrobiła tego batona. Widać Princessa klasyczna. I widać, że tutaj mamy takie złote tło. I pisze Longa Dark czekoladę. Czyli, że długa, ciemna czekolada. Tłumacząc na polski. I dobra, zobaczmy, co mamy z tyłu. Z tyłu mamy, kurde, czekajcie, tutaj data ważności. I oczywiście mamy tutaj koka, coś tam, pewnie kokainę tutaj wsadzili albo coś takiego. Możemy też się pochwalić na Facebooku, że mamy w batoniku kokainę. I widać, że tutaj mam też zajebiste złote tło. I zobaczymy jeszcze, co to ma jeszcze za znaki. Nie wiem, piszę tutaj chyba po chińsku, ale dobra. Kod seryjny mamy jakiś tutaj, ciekawe do czego służy, pewnie do jakichś nielegalnych stron z średniowiecza. I dobra, zobaczmy tutaj. Kurde. O, tutaj pisze coś good to talk, czyli dobrze rozmawiać. Widać, że to jakiś ptak coś tam <laughs> wpierdziela, jakieś okruszki. Dobra, i zobaczmy. <laughs> Nie no, tutaj widać, że ogólnie odżywność ma bardzo dobry. O, jest jeszcze energia. Nie wiem, czy to widzicie. Patrzcie, jest tutaj energia, co ponoć przez... Kurde, ostrość muszę nabrać. Przez jakieś... Ło kurde, przez 2200 godzin będziemy zapierdzielać jak motorówka. No dobra, to zobaczmy. Wiecie co? Ja go otworzę. Dobra, już go otworzyłem, wygląda w taki sposób. No nie wygląda za ciekawie, ale w sumie, no, może ujdzie w tłumie, zobaczmy. Oceńmy go od 0 do 10. No taki kurde za dobry to nie jest. Wiecie co? Daję mu 5 na 10. Taki dobry to on kurde nie jest. Myślałem, że będzie kurde elegancja Francja. Myślałem, że złoto jednak coś pomoże i że będzie to lepiej, że to będzie prestiż, a to kurde jak zwykle jakieś dziadostwo wciskają. 5 na 10 i koniec. Ech. To tyle. I do zobaczenia. Do następnego filmika. Elo.